Siema bąbelki, witamy właśnie w Superhocie. Niestety mi tu usta nie działają niestety, bo tak działa właśnie Live, albo ja nie umiem go używać, albo nie wiem, jak to działa. No generalnie chyba kamerka tutaj będzie dobrze właśnie stała. Nagrywamy właśnie na Live'ie. Jak można zobaczyć, troszeczkę to wyżera zasoby komputerowe. Na osiem giga ramu jest trochę ciężko, ale jakoś damy radę, jakoś damy radę. Pokażę tutaj mniej więcej właśnie jak na razie to można. Rozwalimy tego gościa na początku. No, dawaj. Ale mi się ręka przestawia, no co tu się dzieje? Panie dzieju. No wpychaj tą rękę se w głowę. O, o, chyba umiera. Leci, leci, leci! Panowie! Panie i panowie, leci. O, spadł. Dobra. No tak się, tak się wydarzyło. O, o, tu rę-, ręce mi zostały. Sobie latają. Latają sobie. O, trójkąt się pojawił nam. To tutaj tym się przełączamy do następnego poziomu. Tutaj sobie klikniemy. Czemu to nie chce działać? Czemu, czemu te ręce nie chcą się trzymać moich rąk? Proszę, pomóżcie mi. O, dobra. Prze-, przełączyło się. Jest jasność. Widzę światełko. Światełko w tunelu widzę, pani. Co tu się dzieje? O matko. Ale mnie to zacina. Nie, no ja już nie mogę. Życie Riny jest trudne w świecie y, Superhota. Trzeba walczyć o życie. O, mamy tu, mamy tu kolejnego człowieka. O, już nie ma głowy, skończyło się. O, się zaczęło. Ale ładnie się rozpryskuje. Na wszystkie strony. O matko, dwóch się pojawiło. Co tu się... Ja muszę powolutku. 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 Dobra, dobra, dobra. Oni... Oj nie, no i mi przywalił, no. Co za cham niewyżyty. Człowieku, naucz się jakiegoś savoir vivre, jak się tu obchodzić z kobietą. A nie mi od razu tutaj. Dobra, gdzie tutaj? O, tu, tu, chwila, tutaj chyba jest. Chyba, o, mam, mam ręce, mam ręce. Dobra, gościu nie żyje, jest elegancko. Palec grzebalec wystawiony. Co tu się... Dobra, lecą, lecą na mnie, lecą. Zaraz ich rozdupczymy wszystkich. Zaraz ich poskładam, kurde, tutaj. No, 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 nie, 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 nie przywalaj mi, spokojnie. Panie czerwony, uspokój się. Już, spokój, spokój. Kurde, jak mi zaraz rękę przestawi. No, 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 no. Dobra, nie, nie, ja, ja to zrobię na... Bo, bo tutaj ja sobie kucnę, palec grzebalec w jajca, pogmeram ci tam w majtkach. Co tam masz, stary? Pokaż, pokaż sprzęt.
Ja pierniczę, to zaczyna przypominać gangbang powoli. Ja tu siedzę na dole, a oni się nade mną znęcają. Kucamy, kucamy niżej. Do pasa. Palec grzebalec, no. Pokaż tyłek. Wystaw dupę, dawaj. Ja ci włożę taka lewatywa, że ci się spodoba, stary, zobaczysz. No a ci się nie ruszają. Siedzą, kurde. I się zastanawiają nad wszystkim. No, no, no. No, no, no. O. No. Nie zastanawiajcie się, tylko... No weźcie. Zaraz wam tak wsadzę, że zobaczycie. Się nie poskładacie normalnie. Panie czerwony. No i nie, no i się przewinęło. No co tu się dzieje? Gdzie ja mam ręce? Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak to działa. Tak powolutku to działa. Ręce opadają po prostu. O, dobra. Gościu nie żyje. Dobra, ci przychodzą. Znowu się nade mną znęcać. Ja biedna, ja tu siedzę. Ja już nie wiem. Ja nie wiem, co mam zrobić. Ja nie wiem. Uspokójcie się. No, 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 palec zaraz ci tak wsadzę, tak ci wsadzę. Tak ci wsadzę, zobaczysz. Zobaczysz. Albo swojemu koledze wsadzę. Bo ty chyba nie chcesz. Ty się coś buntujesz. No, no, no. Dawaj, dawaj. Pokaż tyłek. Pokaż dupę. Pokaż. Dobra. No. Ale gangbang, ale scena jak z gangbangu, ja to widzę. Proszę. Pokażcie mi miłosierdzie. Nie bijcie mnie. Ja nie wiem, co mam zrobić. Pokażcie, je, jest rozwalony, fuck, yeah, dobra, zdychaj, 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 bierz palca, bierz palca, bierz palca, bierz palca. No nie no, ta ręka się nie chce przesuwać, co tu się dzieje? Bierz palca. No. Nie, chyba nie damy rady. Ja już nie widzę w tym żadnej nadziei. To już się skończyło. Będziemy tak sobie siedzieć. Kartka z kalendarza głos boli normalnie. Jakiś czerwony typo i ja sobie tu kucam. Jest dobrze. Dobra, nieważne. Ach, poddaję się. Dobra, przechodzimy dalej. Lajkujcie, subskrybujcie, ja lecimy.
Siema bąbelki. Też zaprezentuję, jak je nagrywać, żeby osiągnąć taki efekt, jaki zaraz pokażę. Jest to Superhot, oczywiście trzeba sobie go tam pobrać ze Steama. No i jest oczywiście Live, który służy do nagrywania każdej gry w zasadzie. Live'em możemy wszystko nagrywać, ale jest on bardzo zasobożerny i lepiej jest skorzystać z innych programów. Niestety Superhot nie ma takich wbudowanych kamerek i modów jak Beat Saber, dlatego to jest nasza ostateczność, z jakiej możemy korzystać. Na razie nic lepszego nie znalazłem niestety. Ale taki Live właśnie możemy go odpalić i co najważniejsze, kiedy włą... Ach, ładowanie. A więc gdy poczekamy już piętnaście lat na odpalenie takiego Live'a, którego oczywiście pobieramy sobie ze Steama, no to musimy pamiętać tutaj o tym, żeby skorzystać tutaj z zakładki Avatars. Gdy klikniemy ją, to tutaj mamy właśnie Launch P C V R Avatars. Trzeba to włączyć oczywiście razem ze Steamem. Ja korzystam jeszcze z Alfie V R, takiego darmowego programu, bardzo skomplikowany program. Nie wiem, jak zrobić tutorial z tego, są już gotowe tutoriale, jak to zrobić. Trzeba włączyć na Oculusie tam właśnie takie ustawienia deweloperskie, takie informatyczne, by móc właśnie tworzyć y, tam sobie własne oprogramowanie na Oculusa. A potem możemy właśnie skorzystać z V R-a i właśnie z Live'a, ponieważ Steam nie działa tak dobrze. Niestety nie działa. A więc y, potem bierzemy zakładkę Launch Avatars i włączamy to. Musimy to zainstalować oczywiście za każdym razem. Klikamy OK. By naszą skórkę, którą stworzyliśmy w VRoidzie, właśnie dodać, na przykład mamy tutaj z zakończeniem V R M i z tego co pamiętam, to musi być skórka albo zero, albo pierwszej wersji, nie pamiętam. No i po prostu przenosimy ją tutaj, dodajemy i wtedy nasza skórka się tutaj ładuje i mamy ją do wyboru w menu głównym właśnie. Przejdziemy teraz do V R-a.